Każdy z nas chociaż raz spotkał się z krytyką, nieważne czy była ona uzasadniona, czy też nie. W obu przypadkach odpowiedzialny jest jeden bożek. Poznajcie proszę Momosa. Zapraszam do oglądania. Zwykle przedstawiany jest jako nagi starzec zdejmujący maskę z twarzy jedną ręką i trzymający laskę błazna w drugiej. Momos występuje zarówno w mitologii greckiej, jak i rzymskiej. W obu jest bóstwem drwin i ironii oraz uosobieniem sarkazmu, żartów i kpin, a także nieuzasadnionej krytyki. Według Teogonii Hezjoda był synem Nyks i bratem bliźniakiem Ojzys, bogini nieszczęścia.
A Nyx urodziła nienawistnego Morosa, czarne Kery, Thanatosa i Hypnosa oraz Oneiroi. I znowu mroczna bogini Nyx, choć z nikim nie współżyła, wydała na świat nagiego Momosa i bolesną Oizys oraz Hesperydy. Urodziła także Moirai i bezwzględnie mściwego Keresa. Również śmiertelna Nyx urodziła Nemezis, aby trapić śmiertelnych ludzi, a po niej Apatę, Filotes, Gerasa i Eris o twardym sercu.
Jego przeciwieństwem jest Eupheme, uosobienie pochwały. Początkowo Momos był doradcą bogów olimpijskich, lecz z powodu przesadnych drwin i ciągłego ich krytykowania ostatecznie został wygnany z Olimpu i strącony na ziemię. Ezop upodobał sobie jego postać i napisał o nim dwie bajki. W pierwszej został wybrany, żeby osądzić zawody między Zeusem, Ateną a Posejdonem.
Opowieść głosi, że Zeus, Posejdon i Atena kłócili się o to, kto może zrobić coś naprawdę dobrego. Zeus stworzył najdoskonalsze ze wszystkich zwierząt, człowieka, podczas gdy Atena stworzyła dom, w którym ludzie mogliby mieszkać, a kiedy nadeszła jego kolej, Posejdon zrobił byka. Momos został wybrany do sędziowania zawodów, gdyż jeszcze wtedy żył wśród bogów. Biorąc pod uwagę, że Momos był skłonny lubić ich wszystkich, od razu zaczął krytykować byka za to, że nie miał oczu na rogach, aby mógł widzieć podczas szarży. Krytykował człowieka za to, że nie dano mu okna do serca, aby móc ocenić jego zamiary. Krytykował dom, ponieważ nie posiadał kół, żeby móc swobodnie z nim podróżować.
Z tego powodu Plutarch i Arystoteles skrytykowali opowiadanie Ezopa jako pozbawione zrozumienia, podczas gdy Lucjan upierał się, że każdy z rozsądkiem jest w stanie osądzić myśl człowieka. Druga bajka opowiada, jak Momos przygląda się posągom Praksytelesa i oznajmia, przyglądając się wizerunkowi Afrodyty,
Ojcze Zeusie, to była doskonała umiejętność.
nie mógł bowiem znaleźć w niej nic złego, poza skrzypieniem sandałów.
Nawet sam Momos nie mógł znaleźć w niej winy.
W eposie Cyprias ósmego wieku przed naszą erą Momosowi przypisuje się wzniecenie wojny trojańskiej w celu zmniejszenia populacji ludzkiej.
Renesansowy autor Leon Battista Alberti napisał dzieło polityczne, które kontynuowało historię Boga po jego wygnaniu na ziemię. Zeus miał go przywiązać do skały i kazać wykastrować. Później jednak Bóg piorunów odszukał rękopis, dzięki któremu okazało się, że krytyka jego osoby przez Momosa była słuszna. To wydarzenie skłoniło niektórych uczonych do postrzegania Boga nie tyle jako irytującego i podłego dla innych, ale prawdomównego krytyka, który ocenia innych. Oczywiście Momos nadal był wredny, ale to, co mówił, brano do serca. Na początku szesnastego wieku Erazm przedstawił Momosa jako orędownika słusznej krytyki władzy, przyznając, że
Momos nie był tak popularny jak inni, ponieważ niewielu ludzi swobodnie przyznaje się do krytyki. Jednak śmiem twierdzić, że z całej rzeszy bogów czczonych przez poetów, żaden nie był bardziej użyteczny.
z racji, iż pochodzi z podziemi, oprócz kpin i krytyki, często przypisuje mu się zaszczepienie w mężczyznach poczucia porażki w związku z nowymi pomysłami lub przedsięwzięciami. Momos stał się synonimem szukania błędów, a powiedzenie, że jeśli nawet on nie może czegoś skrytykować, jest oznaką doskonałości. W okresie renesansu kilka dzieł literackich wykorzystywało go jako rzecznika krytyki tyranii, podczas gdy inne uczyniły go krytykiem współczesnego społeczeństwa. Na scenie stał się w końcu postacią niewinnej zabawy. Jego imię jest spokrewnione z, co możemy przetłumaczyć jako wina, wyrzut lub hańba.
Momfi.
Literatura. W komedii społecznej Lucjana The Gods in Council z drugiego wieku Momos odgrywa wiodącą rolę w dyskusji na temat tego, jak oczyścić Olimp z obcych bogów i barbarzyńskich półbogów, którzy obniżają jego niebiański ton. W traktacie filozoficznym Giordano Bruno Wypędzenie triumfującej bestii z tysiąc pięćset osiemdziesiątego czwartego Momos odgrywa integralną rolę w serii dialogów prowadzonych przez bóstwa olimpijskie i narratorów Bruno, gdy Jowisz stara się oczyścić wszechświat ze zła. Kinematografia. W filmie krótkometrażowym Johna Drydena Secular Masque z tysiąc siedemsetnego roku Momos kpi ze współczesnego społeczeństwa w towarzystwie innych klasycznych bóstw. Teatr. W Europie Momos stawał się postacią beztroskiej i sentymentalnej komedii, odpowiednikiem Arlekina z francuskiej i włoskiej komedii dell'arte. W typowym przedstawieniu rywalizuje o miłosne względy nimfy w opera ballet Les Amours de Momus z tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego piątego roku Henry'ego Desmaretsa.
Momos pojawił się wraz z kobiecymi postaciami na okładce The Beauties of the English Stage z tysiąc siedemset trzydziestego siódmego, podczas gdy Figures of Fabled Gods z tysiąc osiemset dwudziestego Leonarda Defraine'a jest partnerem Komusa, boga karnawału, i Temidy, patronki zgromadzeń. Ze względu na powiązanie z Arlekinem Momos zajął miejsce błazna na francuskim pakiecie kart Minchet. Użyczył swojego imienia satyrycznemu wierszowi George'a Savile'a Careya Momus lub krytycznemu badaniu zasług wykonawców i komiksów w Théâtre Royal in the Haymarket z tysiąc siedemset sześćdziesiątego siódmego. Inne. Z kpiną statua Momus Carla Sandburga z tysiąc dziewięćset czternastego przygląda się niezmiennej ludzkiej scenie o ludziach, którzy ze straszliwą powagą grają stare, znane, uroczyste powtórzenia historii, ponieważ nadal przeludniają świat, a następnie się wyżynają. Momos był nazwą stowarzyszenia Mardi Gras Galveston w Teksasie, Rycerzy Momus, w skrócie K O M, założonego w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku. I to by było tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Do usłyszenia w następnym.